Hej, dzisiaj mam dla Was taki szybki film, w którym pokażę Wam, jak stylizuję sukienki maxi na pięć różnych sposobów. Ostatnio jestem ich ogromną fanką, w życiu ich nie nosiłam i dopiero w tym roku jakoś się przekonałam, musiałam po prostu do nich dojrzeć. Pokochałam je ze względu na to, że są bardzo wygodne i do tego są super łatwe, jeśli chodzi o kreowanie różnych stylizacji. Do tego są bardzo uniwersalne i łatwo się dopasowują do moich zmiennych też nastroi, a mój styl jest bardzo zmienny w zależności właśnie od tego, jak się czuję, e, kim dzisiaj chcę być, e, jak chcę się dzisiaj czuć. E, dlatego posiadanie takich właśnie sukienek jest bardzo ważne dla mojej szafy, bo umożliwiają mi właśnie takie szybkie dopasowanie stylu. Więc zaczynając z tego, że sama taka sukienka jest super sama w sobie i wydaje mi się, że jak najbardziej jest to już gotowa stylizacja, ale dzisiaj używam jej po prostu jako bazy, chociaż można powiedzieć, że to już jest opcja numer jeden. Więc moim pierwszym sposobem na stylizację takiej sukienki jest po prostu zrobienie takiego miksu pomiędzy plażą a czymś bardzo takim klasycznym w pewnym sensie, bardzo vintage. Więc zaczęłam tutaj po prostu od paska, który doda coś bardziej takiego eleganckiego tej sukience. Nadal będzie to bardzo takie codzienne, jednak po prostu doda trochę takiej struktury. Do paska dodałam też kolczyki w tym samym stylu z perełkami. Kolczyki są troszkę bardziej nowoczesne tutaj, więc nie idziemy w taki mega, mega vintage. Buty dodałam trochę ładniejsze, to są moje takie buty wyjściowe, które jednak nadal y, zakładam czasami tak na co dzień. Po prostu są to jeden z takich ładniejszych butów, y, żeby trochę właśnie podkreślić tą taką klasykę tej sukienki. Żeby było troszkę bardziej letnio, dodałam właśnie kapelusz. Może na mieście bym nie wyszła w takiej pełnej stylizacji, ze względu na to, że po prostu kapelusz dla mnie jest niewygodny, jeśli chodzi o przemieszczanie się po mieście, bo jest wiatr, wiele różnych rzeczy, a ja mam tylko dwie ręce i nie mogę po prostu jedną ręką cały czas trzymać mojej głowy, żeby mi nie odleciał. I też pod buty dodałam białą torebkę, taką lakierowaną vintage, która po prostu dopełnia stylizację. A jeśli chcecie coś bardziej na luzie, taka bawełniana torebka jak najbardziej by tutaj zadziałała. W drugim wydaniu wystylizowałam sukienkę z marynarką. Ta stylizacja jest troszkę bardziej nowoczesna, bym powiedziała, że jest bardziej taka miejska. Na sam początek dodaję takie welwetowe, musztardowe botki. Sukienka i tak jest długa, więc ich nie będzie tak bardzo widać. Są na luzie, jednak w tym samym czasie, przez to, że odrobinę się świecą przez ten welwet, sprawiają wrażenie, że są nadal takie eleganckie. Później dodaję marynarkę. Tutaj już możecie ją zostawić taką, jaką jest. Taka bardzo na luzie stylizacja. Jednak ja dalej dodałam po prostu apaszkę, żeby trochę innego koloru było w tym wszystkim. I na sam koniec dodałam znowu ten sam pasek, żeby to wszystko zebrać, żeby była taka bardziej dopełniona stylizacja, w której coś więcej się dzieje. Na sam koniec oczywiście dodaję moją Baker Boy Hat. Z marynarką bardzo łatwo wpaść po prostu w biuro, a to nie jest to, czego ja chcę od moich stylizacji, więc po prostu dodaję różne takie elementy, żeby to po prostu było takie troszkę bardziej zabawne, na luzie i po prostu bardziej w moim stylu. Z tymi wszystkimi akcesoriami zawsze jest tak, że Nie trzeba wszystkiego dodawać, dodajecie po prostu to, co jest w waszym stylu, to, co wam pasuje. Nie wszystko jest potrzebne i każdego styl jest inny. Kolejny sposób na wystylizowanie sukienki maxi jest a la kowbojski e, albo a la festiwalowy, co wolicie. Więc oczywiście pierwszą rzeczą to są kowbojki. Nie mam niestety takich prawdziwych, prawdziwych, więc e, dodałam po prostu różowe, metaliczne, które na szczęście pasują kolorystycznie do sukienki. Dodałam też taki bardziej tym razem westernowy pasek, trochę bardziej wpasowywuje się w ten cały festiwalowy vibe. Co do kurtek, właściwie mam dwie opcje, bo nie mogłam się zdecydować na jedną, więc pokazałam dwie. Obie kurtki mają frędzle, obie są takie skórzane, ala westernowe. Jeśli macie w tym stylu kurtkę jakąś vintage, to możecie sobie dopasować. No i oczywiście must have kapelusz kowbojski. Mój kapelusz jest częścią jakiegoś starego kostiumu, ale bardzo dobrze mi służy i kocham go wykorzystywać w różnych stylizacjach. Kolejną opcją na wystylizowanie takiej sukienki jest opcja troszkę bardziej minimalistyczna, więc kiedyś Kubie kupiłam taką koszulę satynową, bo miałam po prostu pomysł, że będzie świetnie w niej wyglądał. Nigdy jej nie założył i znalazła się w mojej szafie. Taką po prostu dużą satynową koszulę obwiązuję sobie, robię z niej takiego crop topa, więc zdecydowanie jest to już o wiele prostsze, przez to, że koszula jest satynowa, bardzo klasyczna. Dodałam też opaskę, która jest złota i w ogóle świetna opcja, jak macie brudną grzywkę i nie chce wam się jej myć. Skoro jesteśmy w tych metalicznych takich a, odcieniach, dodałam też płaskie buty srebrne. No i na koniec dodałam złote klasyczne kolczyki i też dodałam taką skórzaną brązową torebkę vintage z lat osiemdziesiątych. Jest taka bardzo prosta, elegancka, ale ma coś takiego według mnie nowoczesnego w sobie i minimalistycznego. I moją ostatnią propozycją na wystylizowanie takiej sukienki jest wersja rockowa, która jest moją ulubioną, bo najbardziej w moim stylu. Bardzo wygodna wersja, bo do niej dopasowywuję po prostu martensy, które są świetne na koncerty, świetne na jakiekolwiek wyjścia, bo są odporne na wszystko. Do tego dodaję taką bordową apaszkę. Koniecznie oczywiście duże świecące gwiazdy jako kolczyki. Standardowo czapkę i na sam koniec skórzaną kurtkę, która w tej chwili jest moja ulubiona, pomimo tego, że nie jest moja, jest pożyczona. Będę ją kiedyś musiała oddać, niestety. Ale kocham tą stylizację, bo jest właśnie świetna na koncerty. Ja sama bardzo kocham właśnie połączenie takiego boho z tym rockowym stylem, według mnie to świetnie działa razem. I to by było na tyle z moich propozycji. Dajcie znać, jak wy nosicie takie sukienki, jest po prostu tyle różnych sposobów i każdy ma inny styl. Dajcie też znać, co jeszcze chcecie zobaczyć na moim kanale wkrótce i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!